Witam w ten sobotni poranek, tak, z tej strony JadeitowyMistrz. I oto zaczynamy kolejną sagę, ale zanim zaczniemy kolejną sagę w grze, w grze Bleach Heat The Soul sześć, zaczniemy sobie film kinowy, tak jak mówiłem. Powiedziałem, że po tej sadze jak się skończy, prawda, znaczy po kolejnej serii walk jaka się skończy, czyli tak jakby sadzę na ziemi, związanymi z Vizardami i Arrancarami, po prostu zaczniemy sobie film kinowy. No i tak też zrobimy, prawda? Mm. No i prawda, jeżeli chodzi o ten film kinowy, to muszę powiedzieć, że mm, jak na Bleacha ten film kinowy był chyba drugim filmem kinowym właśnie, jaki, prze-, jaki oglądałem i wam powiem, że niby wydawał się taki bleachowaty, ale dość yy, nudny. W sumie nie podobał mi się ten film kinowy, wolałem pierwszy, w której było związane coś z Hitsugają, a tu jest związane z jakąś dziewczynką Shinigami, która nawet nie wie skąd ma moce Shinigami, to jest w ogóle głupie. Ale zaczniemy sobie tą walkę, prawda? Za, chodzi po prostu film, wchodzi po prostu w tym filmie kinowym o tym, filmie, w tym filmie kinowym o to, że po prostu pojawili się zamiast hollowów, czyli pustych, pojawili się nowi, czyli pełni, tacy w przeciwieństwie, przeciwieństwo hollow, bo to są to czyste dusze, które nam nie mają żadnych grzeszków.
突 如唐倉 町奔走することができ、そこに死伯さらに 斬魄刀。
I prawda, ta dziewczynka Shinigami chce je wszystkie oczyścić, a Ichigo mówi, żeby tego nie robiła.
夕闇にいざない。
No i teraz Ichigo przyszedł.
やめろてめえ、何やってやがんだ。フォローじゃ ねえんだぞあいつらは。
Dokładnie, żeby przestała. Powiedział, że, to nie, że nie można ich niszczyć jak hollowów, a ona mówi, idź stąd idioto, kretynie znaczy.
だとってめえ。
I jep. I teraz zacznie się walka, ja będę tą dziewczynką, a Ichigo będzie, prawda, Ichigo.
Can you survive?
Także będę musiał rozwalić Ichigo, co będzie trudne, bo wiadomo, to Ichigo.
はい、こっち。
O, fajne przewrotki umiem sypać, no proszę. Ho! Dawaj Ichigo, ho, ho, ho! I co, taki silny jest się kwiatki róż. Znaczy róż, ja mam liście, liście z drzew, o cholera. Bijesz kobietę, kobietę bijesz, a masz. Ty, zero dżentelmeństwa u ciebie, Ichigo. O, proszę bardzo, ładnie go złapałem nogą. O, dwie aury na siebie, a masz. Cholera, nie wyszło. Powiem wam, że w tym filmie, znaczy w tej, w tej sadze, cholera, w tej sadze jest tylko jedna walka, właśnie ta. I muszę powiedzieć, że to jest trochę dziwne, bo w filmie było dużo więcej walk, może nie były takie fajne, ale trochę ich było, także powinni dawać chociaż przynajmniej wszystkie walki, przynajmniej tą końcową jeszcze. To dali tylko jedną z tą dziewczynką na początku, to jest dziwne w ogóle, ale niech będzie. Dobra, cyk. O! Zaraz, daj mi zrobić ten super atak Ichigo, mam cię! Proszę bardzo, wir!
じゃない。
I teraz wyczyścimy te, tych, no. Wyczyścimy Ichigo, prawda?
これで終わりよ。
I koniec!
夕闇に。
It's over nine thousand. <laughs> O, o. Jep! Ranga C, no ale zaliczyłem chociaż, prawda? Ichigo padł.
イエイイエイ、いい 感じ。
Ona teraz cieszy, że udało im jej się, prawda, pełnych y, oczyścić, znaczy zabić.
お 前一体何者なんだ。
Ichigo mówi, cholera, kim ty, kim ty w ogóle jesteś, Shinigami?
死 神なのか。
Ona potem mówi, że nie pamiętała, jak została Shinigami. W ogóle ten film kinowy był trochę niepełny, ale trudno, obejrzałem jakoś. Dobra, no to teraz z filmu kinowego już wychodzimy, to była tylko jedna walka i przechodzimy z powrotem do fabuły z anime, która jest genialna, prawda? Teraz, y, prawda, taką fajną dziewczynę z klasy Ichigo, która ma bardzo duże <clears throat> piersi, nazywa się Inoue Orihime. Porwał ją Ulquiorra, czy to był pomysł Aizena, żeby porwać Inoue, żeby Ichigo i Ishida i Chado poszli za, do Hueco Mundo, żeby uratować Inoue, prawda? Znowu ratowanie, jak było ratowanie Ruki, teraz jest ratowanie Inoue. A warto, bo Inoue naprawdę jest śliczna i ma bardzo ładne piersi, ale nie tylko Ichigo dlatego ją ratuje, dlatego, że jest jej przyja- jego przyjaciółką. No to co? Lecimy Ichigo w Hueco Mundo przed Ishidą i Chado i zacznie się teraz pierwsza walka z taką dziwną, małą dziewczynką, która jest małym Arrancarem, ale ma niebieskie włosy i nazywa się Nel. Jest całkiem śmieszna i zamiast Ichigo mówi na niego Itsugo, bo ma problemy z, z mówieniem czy. Ma taką wadę wymowy po prostu, bo jest małym dzieckiem. Także co, zaczniemy pierwszą walkę, bo ona nas napadnie i będzie mówiła po prostu, że jesteśmy dziwni.
ここからは井上を助け出すために ウェコムンドに。
A teraz Ichigo mówi, że Ulquiorra porwał Inoue i po prostu musiał ruszyć do Hueco Mundo z Ishidą i z Chadem, żeby ją uratować.
アランカルた ちの襲撃 は井上 を 拉致する ための陽動 作戦 だった。そのことを知った俺は井上を助けるため石田、チャドと一緒にウェコムンドに乗り込 んだ。
Normalka. Ichigo mówi, że uratuje Inoue, choćby nie wiem co.
浦原さんの力を借りてな。
Urahara dał im przejście do tego Hueco Mundo bodajże.
ウェコムンドに着いた俺たちが 見たものは白 い一面の砂漠だった。
Nie pamiętam jak to było, chyba tak to było, bo dawno nie oglądałem. Oglądałem to dawno dość tę, tą sagę Arrancarów.
そ してそこで不思議な人影 を目撃したんだ。
Bodajże w dwa tysiące ósmym roku. To ja pamiętam. Dobra, zaczynamy sobie. Nel zaraz spotkamy, tą małą, dziwną dziewczynkę, która jest dość, dość, no ja mówię dość, bardzo dziwna.
人間？まさか僕らの他に人間が。
考えんのは後だ。助けるぞ。
Ta, teraz Ichigo mówi, że pójdzie pomóc Nel, ale okaże się, że Nel będzie chciała z nim walczyć. Tak jakby. W pewnym sensie.
ネルタツがあんたらに何しただ。意地悪はやめてけろ。
<laughs> Ona mówi, co wy robicie, czemu bijecie moich przyjaciół? On, a Ichigo mówi, co oni nie chcieli cię zabić? Ona nie, bawiliśmy się w chowanego, tak, to wygląda jak bawienie się w chowanego, ona biegł, biegała i płakała i wyglądała, jakby uciekała, prawda?
Can you survive?
Dobra, Ichigo teraz jej da nauczkę, prawda?
ファイ
Jep! O, patrz! Cholera! Ej, patrzcie, to jej przyjaciel. <laughs> Dziwny Arrancar z niej, z niego. To ty, Nel, tak mnie nie pokonasz, chyba że będziesz używała swoich przyjaciół do tego. Ha! Zaraz ci tu Getsuga Tensho puszczę, dzieciaku, to się... Ho! No nie trafiłem. Dobra, chcesz Getsugi Tensho? O kurna! To nie będzie łatwe. Getsuga Tensho. Jep. Cholera, ja też dostałem. On zaraz zginę, niemożliwe, żeby mnie Nel pokonała. No nie gadajcie. Aj!
<laughs> Nel dostała. Dostała, co ja mówię, sama sobie krzywdę zrobiła. Cholera! Sama sobie krzywdę zrobiła. Jakby <laughs> nią rzucił we mnie, to by było po mnie. O, Getsuga Tensho. Cholera, nie trafiłem. No nie będę robił bankai na nią, no bez przesady, no po prostu tak ją pokonam. O ile ona mi da się pokonać. Getsuga Tensho! Świetnie. Jestem dla, od ciebie starszy i silniejszy, Nel. Wow! Dziwna dość walka, bo Ichigo tu nie walczył z Nel, prawda? Tylko powiedział, że przeprasza i będzie jej pomagał. Ale niech będzie. O cholera. Znaczy to mnie trochę denerwuje w takich grach anime, że niektóre walki są niepotrzebne, a praktycznie w ogóle... O, Getsuga Tensho, cholera, obroniła się. Są niepotrzebne, a praktycznie niektórych w ogóle nie ma, co jest dziwne. Albo czasem są błędy, prawda? To jest trochę dziwne, nie wiem dlaczego coś takiego robią, ale niech będzie, nie będę na to narzekał, prawda? Nie! Ło! Dobra, Nel, koniec, jep! I... No i ranga A ślicznie zaliczyłem.
本当に 申 し訳ありませんでした。
Przepraszam, dziecko, nie chciałem. Ona powiedziała, że teraz do Ichigo ma szacunek, bo ją pokonał i powiedziała, że przeprasza i będzie z nim, z nim dalej towarzyszyć po prostu.
う かつな無限追 跡 ごっこがま さ か そんな誤解 を生むだなんて とも思いませんね。
Będzie z Ichigo dalej towarzyszyć.
そのネルってのが君の名前かい？
はい、ネルは アラ ンカルのネルツと申します。
I Shido mówi, nazywasz się Nel, racja? On mówi, tak, Nel nie, mówi, że Nel, czyli on mówi do siebie w trzeciej osobie, mówi, że nie wie skąd się tu wzięła i tak dalej i tak dalej. Tam takie nieważne sprawy, prawda? Dobra. No to co, teraz mamy kolejną walkę. Yy, teraz będzie dodatkowa walka, że po prostu i Renji i Rukia przyjdą po prostu do Hueco Mundo za Ichigo i powiedzą, żeby sam nie wychodził bez ich po prostu ostrze-, o, po prostu bez ostrzegania ich, że idzie do Hueco Mundo i po prostu i teraz Rukia będzie chciała mu, da, mu sk-, go sklepać za to Ichigo, prawda, bo się nie słucha. No i po prostu będziemy walczyć Rukią przeciwko Ichigo. Jeszcze dodatkowo będziemy mieli Renjiego do pomocy, więc damy mu radę. Jedziemy, prawda. To jest tam dodatkowa misja, jak się zaliczy na A lub na S, to się odkrywa dodatkowa misja, to jest bardzo fajne. Ach, a się nagadam, a picia nie mam, cholera.
なぜ私が 戻るのを待てなかった。
O, jest. Pyta się Rukia, dlaczego przyszedłeś sam, Ichigo?
なんだよ。
Ona, a on mówi, jak to? I teraz musimy z Ichigo wytrzymać dwie minuty, ale my go zabijani, zabijemy, zanim z nim wytrzymamy, więc damy radę. No chodź, Ichigo. Ty, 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 ty głupku, który się nie słucha. Cholera. Zaraz on mi coś zrobi, niż ja prędzej mu. Ho, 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 Byakurai! Cyk. Byakurai, co ja mówię, to jest ten atak z tą miksturką. Co się ją wypuszcza z ręki, jak to Rukia zawsze mówi. Sadono Sanju-san, Sokatsui, wow! Ichigo, hop, hop. I, i jeszcze jeden cypek życia. Teraz pokażemy mu.
容赦はしない。
Renji, dawaj zespołowy atak. Je, rodzi... O cholera!
どこを見 ておる。
Getsuga Tensho, mamy cię.
夢のない月城。
I zespołowy atak ranga S, prawda? I teraz patrzcie, Rukia go zamrozi. Renji dołoży dwa grosze. Cyk, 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 cyk. I tyle. I to jest zespołowy atak Ruki i Renjiego.
我々は仲間だろう、イチゴ。
I ślicznie ta walka była piękna po prostu.
Aha, pewnie się dziwicie, dlaczego tam następne walki mam odkryte, bo znowu jak nagrywałem odcinek, prawda, nie nagrało się dobrze i musiałem to powtarzać, także nieważne. O, i teraz będzie kolejna walka. Ichigo, ruszając do ośrodka Hueco Mundo, do budynku, stoczył swoją, stoczy swoją pierwszą walkę z Privaron Espada. Kto jest Privaron Espada? Privaron Espada jest to es-, były Espada i to będzie Privaron Espada trzeci, czyli trzeci były Espada, który już nie jest taki silny jak kiedyś, więc Ichigo powinien sobie z nim poradzić, prawda? Ale zobaczycie, jak sobie, jak i w jaki sposób sobie Ichigo z nim poradzi. Bo będzie miał z tym trochę kłopotów, nie, nie wnikam, znaczy nie unikam tego, że będzie miał z tym trochę kłopotów. <clears throat> Cholera, przydałoby się tu jakieś picie czy coś, no. No to jedziemy. Teraz Ichigo versus Privaron Espada.
ネ ルと会った後、俺たちは追い か け てきたルキア、レンと合流し、奴 らの本拠地ラス ノーチェスに乗 り。
Tak, Ichigo teraz mówi, że wszyscy się rozdzielili i wszy-, weszli do Hueco Mundo, każdy do swojego przejścia i każdy spotyka swojego wroga, prawda?
ネルタツも 軍勢いた
I Nel oczywiście poszła za Ichigo jaka głupia, bo oczywiście Ichigo musi ją bronić, czego nie chce, bo nie chce, żeby jej się stała krzywda.
す。いつご と一緒 で楽し か ったっす。
ったく、つ いてくるな って言 ったのによ。
Ale Nel to tylko dzieciak, więc nie wnikajmy, znaczy nie czepiajmy się jej.
そんなこと言われても 無 理っすよ。
<laughs> Ichigo mówi, jesteś strasznie wkurzająca, a ona mówi, to co się czepiasz, Nel?
ネ ルはいつ ごと離れたくなかったっす。
Mówi, że cię lubi i chce z tobą być na zawsze.
勝 手なやつだぜ。ラスノーチェスに侵入 した俺 たちはいつつに分かれて井上を、そして俺とネルはプリバロン・エスパーダ、ド ルドールと遭 遇する。
Ta Ichigo, jesteś strasznie irytująca. Ta, Privaron Espada, dokładnie, Ichigo będzie z nim walczył.
なんかかっこ悪かったっす。
<laughs> Ta, Nel ma fajny uśmieszek, naprawdę. Mały Arrancar, jeszcze w ogóle nawet walczyć nie umie. Dobra, zaczynamy. Zobaczycie, jak potoczy się ta walka. O, całkiem fajna muzyczka.
出てこいよ、そこに隠れてるやつ。
<laughs> On, wychodź, nie, nie ukryjesz się przede mną. I jeb! I to jest właśnie pajac, który nie wylądował dobrze i zrobił sobie krzywdę. <laughs> A Ichigo taki face.
さあ、覚悟せよ死神。
Tak.
アランカルナンバーひゃくさん、このドルド ー ル様が貴様をここで 叩き潰 してくれる。
Tak. Mówi, że teraz jest trzeci, trzeci Privaron Espada, były Espada, prawda, który już nie jest Espadą.
なんかお前すげえ弱そうだな。
A Ichigo mówi, że ten naprawdę jesteś taki silny, jak się wydaje. A on, co ty mówisz? Śmiesz się nazwać słabszym od siebie, prawda? Się tak kłócą, jak to w anime. Ichigo uważa, że on nie jest silny. I teraz będzie coś takiego głupiego, jak Ichigo w anime, mając Shikai, nie mógł pokonać tego Privaron Espada, po prostu on był do niego za silny, więc Ichigo musiał zrobić Bankai, żeby go pokonać. Patrzcie, zaraz wam udowodnię, że cholera. Jak nawet jeżeli go uderzę i on dostanie, to i tak nie traci życia, także cholera, będę musiał zrobić Bankai, jak w anime, żeby go pokonać. Po prostu Ichigo będzie słaby w Shikaju, żeby go pokonać. Cholera, co to za lagi? O, dobra, już jest spoko. No kurde, nie bij mnie. Patrzcie, zaraz wam udowodnię. Ej, ja prędzej zginę, niż wam to udowodnię. Patrzcie, o właśnie, widzicie, trafiłem go, jeszcze teraz, cały czas go trafiam, on nie traci życia. Także muszę się naładować po prostu i zrobić Bankai. No masz Getsuge, żeby się do mnie odsunął. Cholera, to jest głupie. Kurde, no daj mi zrobić Bankai, gościu. Więc muszę zrobić Bankai po prostu, żeby go zabić, bo inaczej nie da rady. Tak samo Ichigo dostawał w dupę, jak był w Shikaju, w anime. Muszę zrobić po prostu Bankai, żeby go pokonać. Masz Getsuge jeszcze. Dobra, naładujmy się do końca, prawda?
Cyk, cyk. Uwaga i teraz. Bankai, jep, już jesteśmy, już jesteś mój. A pójdziemy na całość, co wy na to, maska, jep, teraz go zniszczę. <laughs> Haha, tak, Ichigo też włączył maskę. O, proszę bardzo, nowy atak, Getsuga Tensho. Ho, masz Getsugi, spamujemy, spamujemy, cholera, broni się, a i tak traci życie.
ついてこれねえか。
Koniec! Cyk, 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 cyk. To jest kozacki atak. Kurde, skończyła mi się maska. Tak, Ichigo też w anime. Privaron Espada po prostu prosił go o to, żeby Ichigo założył maskę, także Ichigo ją założył i po prostu załatwił go jednym ciosem, więc ja też tak zrobię. Jedziemy, znowu maska, idziemy na całość. Nie ma co. O! Kurde, no nie, i maskę straciłem, no ty sukinsynu, nie zabijesz mnie, ja jestem silniejszy.
悪いな。
Maska, cyk. I am Hollow. Teraz zakończymy to. Mam cię. Jep, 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 jep. Genialny atak po prostu. To jest normalnie jak założymy maskę w Bankaju, to jesteśmy tacy szybcy, tacy zwinni, że to jest naprawdę kawał rozpierdolu, że tak powiem. O! No i świetnie, zakończyłem to maską, ale już mi się skończyła. Ta, teraz powiedział, że jesteś dla mnie za silny, to zupełnie inna liga, a Ichigo powiedział, że w masce, jak będzie w masce, to Privaron Espada zobaczy to tylko raz. Ichigo po prostu podniósł miecz i, go, i mu przeciął po prostu ramię. I się wykrwawił i po prostu umarł ten Privaron Espada.
そんなことねえよ。
Ta, Ichigo mówił, nie mów, że tak nie jest, że nie jestem od ciebie silniejszy. Dobra, no i teraz będzie kolejna walka i to będzie walka Ishidy Uryu, który będzie walczył z innym Espadą, też chyba będzie Privaron Espada, nie pamiętam, taka głupia dziewczynka z wielkim jojem. Ale to już będzie w kolejnym odcinku, także jesteśmy w Hueco Mundo, Ichigo, prawda, próbuje uratować Inoue Orihime, która ma bardzo duże piersi i jest bardzo, bardzo ładna. Ale to wszystko w kolejnym odcinku, także do kolejnego odcinka z wami był JadeitowyMistrz i prawda. W następnym odcinku pokażę wam walkę Ishidy, czyli Quincy, który ma bardzo fajny, zajebisty łuk z energii duchowej. Także trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, na razie.